Wydajcie im jeść, mówi Jezus do swoich apostołów, a oni patrzą i widzą pięć tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. I słyszą słowa Chrystusa: wydajcie im jeść. Jak wystraszeni, czy jak przerażeni muszą być, mówią, jak to zrobić? Przecież to jest niemożliwe. Ale Chrystus wielokrotnie pokazuje, że nie ma dla Niego rzeczy niemożliwych i wielokrotnie stawia przed uczniami wysoko podniesioną poprzeczkę, pokazując im, że mając wiarę i będąc razem z Nim, mogą robić rzeczy niesamowite. Kiedy mówi teraz, wydajcie im jeść, czy mówi do Piotra, wyjdź z łodzi i chodź tutaj po tym jeziorze do mnie. Wydaje się to wszystko niemożliwe, ale to tak jakby powiedzieć tej górze przesuń się, albo morwie wyrwij się. Chrystus szuka w uczniach tej wiary, ale jednocześnie też jest dobrym nauczycielem, który pokaże, że jest to możliwe. Tutaj Chrystus w tej Ewangelii jest przedstawiony jako dobry pasterz, który okazuje litość tym wszystkim tłumom, które idą za nim, bo są jak owce nie mające pasterza. I ukazany jest tutaj jako nowy Mojżesz, który tworzy nowy lud. Najpierw poucza ludzi, czyli mamy tutaj wspólnotę chrześcijańską. Poucza swoim słowem, więc mamy Słowo Boże, mamy liturgię. Potem karmi ich chlebem, rybami, mamy Eucharystię i do tej pracy angażuje swoich uczniów, czyli Kościół, ten, który jest posłany, posłany, aby dawać, dawać ciało i krew Chrystusa, posłany, aby dawać słowo. Wy dajcie im jeść. A doskonale wiemy, że nie samym chlebem żyje człowiek. Choć tutaj chodzi o chleb, to przecież wiemy, że Eucharystia jest złożona ze Słowa Bożego, z tego stołu Słowa Bożego i stołu eucharystycznego. I Kościół jest nieustannie posłany, aby gromadzić, aby zbierać i aby dawać. Ale żeby się wystra- nie wystraszył, że nie ma z czego dać, to właśnie Chrystus staje się tutaj wzorem, Chrystus staje się dawcą. Chrystus jest tym, który pokazuje, że jest to możliwe, że On jest źródłem, z którego mamy czerpać nieustannie. Jak dzisiaj wprost mówi święty Jan, Bóg jest miłością. Skąd mamy wziąć tą miłość? Już nie pytamy się o chleby, nie pytamy się o ryby, ale skąd mamy wziąć tą miłość, którą potrzebują ludzie? Bóg jest miłością, Bóg jest tym źródłem. Kiedy z Nim i w Nim jesteśmy, możemy wtedy, patrząc na te tłumy, nie tyle być przerażonym, że nie mam co im dać, ale sam wiem, co otrzymałem i z tym mogę pójść do nich. Bo wiem, że Bóg jest miłością, czyli źródłem miłości niewyczerpanym.
Przychodzę, otrzymuję, sam wiem, że jestem kochany i w ten sposób mogę stać się dawcą. Nie będą mnie przerażać tłumy, nie będą mnie przerażać te sytuacje niemożliwe, bo wiem, kto ze mną idzie, od kogo otrzymałem i co przekazuję. Nie z samego siebie, bo wtedy myślałbym, że nie dam rady, że się wykończę, że przecież nie mogę całego siebie złożyć na ofierze. Ale tą ofiarę już mam. Samego siebie w ofierze złożył Jezus Chrystus. On jest tą ofiarą, która dała się całkowicie i dzisiaj z tej ofiary nieustannie czerpiemy. Niech to jedno zdanie, że Bóg jest miłością, zapadnie nam dzisiaj w serca po to, że kiedy spotkamy kogoś, będziemy zaproszeni do tego, żeby dać, dać mu jeść, będziemy wiedzieli, że sami jemy w obfitości i jesteśmy tymi, którzy mogą się podzielić z innymi.